I'm OG, y'all new to the game.
Cześć wszystkim, z tej strony devaxes i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat cheaterów csgo. Dlaczego akurat nagrałem właśnie taki odcinek na ten temat? Ponieważ wczoraj trafiłem na cheatera i chciałem się na ten temat wypowiedzieć, właściwie na temat cheaterów, bo jak wiecie, społeczność cheaterów jest na pewno duża w Counter-Strike'u, bo cała społeczność Counter-Strike'a pewnie jest liczona na miliony, a taka społeczność cheaterów pewnie na setki tysięcy, może parę tysięcy. Nie wiem ile dokładnie, ale na pewno jest ich sporo. Również na wyższych rangach, również na niskich są ci cheaterzy. I jak temu zapobiec? Jak zapobiec ogólnie cheaterom i dlaczego są cheaterzy? No cheaterzy są na przykład przez to, żeby boostować kogoś do rangi. Jak wiecie, na Allegro można zakupić boost rangi, na przykład od Silvera do Globala, liczmy tam 100 czy tam 250 zł, nie znam się na tych cenach, bo nie oglądałem tego. Jednak wiem, że takie coś jest, że jest na przykład boost rank i najłatwiej tak wyboostować kogoś, kto zapłacił na cheatach, bądźmy szczerzy. To jest najszybszy boost moim zdaniem właśnie tak, na takich cheaterach. Czyli ktoś cheatuje, wygracie z nim i od razu macie wszystkie właściwie matchmakingi wygrane, jeśli będziecie z nim grać. Co jest złe, na pewno taki boost rank jest zły i na pewno cheatowanie jest złe, ponieważ jest to jedna z najbardziej zniechęcających rzeczy w csgo. Takie właśnie cheatowanie, ponieważ jak ktoś zaczyna grę, wejdzie sobie na pierwszego matchmakinga i trafia na cheatera, no to myśli sobie, że co to jest za gra, jak tutaj są cheaterzy. Jak wiecie, na pewno nie jest tak sporo cheaterów jak kiedyś, jednak dalej są ci cheaterzy i na pewno w 100% temu nikt nie zapobiegnie. Samo Valve nie da rady zapobiec wszystkim cheaterom, ale na pewno da radę wprowadzić jakieś ciekawe update'y. Wprowadzili 10 matchmakingów, jednak to również nic nie daje, ponieważ no i tak przy tych 10 matchmakingach może wyłapią 30-40% cheaterów, ponieważ te 70%, 60% się kryje i ciężko na przykład stwierdzić, czy ktoś ma cheaty, bo jeśli ktoś ma potencjał, ma tego globala i dobrze gra, no to ciężko stwierdzić, czy on ma cheaty, czy nie, bo możliwe, że dobrze gra, a możliwe, że ma cheaty, dlatego Valve też nie może banować wszystkich osób, bo jednak ktoś zapłacił za CS-a i jednak jak ktoś nie cheatuje, no to nie może dostać bana, no to trzeba powiedzieć, nie może dostać bana, nawet jeśli naprawdę bardzo dobrze gra, jak na przykład taki Olofmeister albo ktoś z tej wyższej ligi typu Virtus Pro, Envy, Tempo Storm, Luminosity. Chociaż nawet w takich pro playerach zdarzają się cheaty, jak wiecie, na przykład Kukli, zdarzają się takie cheaty w myszkach, w klawiaturach, różnie, ale mówimy tutaj o takich zwykłych matchmakingach, gdzie ta fala cheaterów ciągle, ciągle wzrasta, chociaż na pewno jest ich mniej, jednak dalej osoby są chętne na cheatowanie, kupują sobie osobne konto, no i cheatują i uprzykrzają grę innym, bądźmy szczerzy, trzeba to powiedzieć, że takie granie z cheaterem jest bardzo zniechęcające i później się odechciewa grać. I co Valve mogłoby wprowadzić przeciwko tym cheaterom? Wprowadzili, tak jak mówiłem, 10 matchmakingów, co no średnio to pomaga.
Wprowadzili Prime Matchmaking, co również chyba nic nie daje, ponieważ graliśmy wczoraj tego mixa i mieliśmy te konta zupdate'owane do Prime Matchmakinga i dalej jednak trafiliśmy na tego cheatera. I moim zdaniem powinni wprowadzić coś takiego jak Live Report. Live Report, powiedzmy jakiś sektor, gdzie jest wyznaczony, są właściwie są, nie jest, tylko są wyznaczone osoby. Dajmy sobie, jest 1000 osób, która zajmuje się live reportami. O co chodzi? Jeśli macie stronę, nie pamiętam, na jakiej stronie to było, ale powiedzmy odkryjskiny.pl i macie coś takiego, że kontakt do administratora i macie takie okienko z czatem i na przykład jest napisane online. Możecie do niego od razu napisać, bo widzicie, że jest online i takie coś by się przydało w CS-ie, ogólnie w grach od Valve'a przeciwko cheaterom. Live report, czyli na przykład po 5 reportach, czyli cały team zgłosi przeciwnika i przeciwnika, można powiedzieć przeciwnika, ale zgłosi tą osobę, na którą grają i ona ma cheaty i te 5 osób go zgłosi, wchodzi ten admin, który jest właśnie na live reportach, czyli liczmy jest 1000 osób i na pewno przynajmniej te 200-300 jest online, no to jeden wchodzi na ten serwer, na ten matchmaking, który wygracie i sprawdza, czy ta osoba ma cheaty. Jeśli od razu to widać, to po prostu od razu dostaje bana, jeśli nie, no to ogląda sobie 3-4 rundy i po tych 3-4 rundach, jeśli on nie stwierdzi, że ma cheaty, no to tego bana nie wyłapie, jeżeli stwierdzi, no to wyłapie tego bana i to by było w miarę dobre. Myślę, że jakby coś takiego wprowadzili, nie byłoby aż tylu cheaterów i każdy z tych właśnie wyznaczonych osób by mogła sprawdzić, czy ten ktoś ma cheaty i zawsze by mogła wejść na ten matchmaking, zbanować i pomóc komuś, kto na przykład gra. Byłoby to naprawdę fajne, nawet można by było to podzielić na rangi, czyli 100 osób na przykład sprawdza sobie silvery, 100 osób sprawdza sobie goldy, 100 osób sprawdza sobie kałachy, 100 osób sprawdza orzełki, tam lemy i na przykład te 100 osób sprawdza sobie supreme i globale. I to by było podzielone na takie właśnie sektory i sektor silverów, sektor goldów, sektor supremów i 5 reportów. Admin sobie wchodzi na serwer, sprawdza, czy ma ktoś cheaty, ma ktoś cheaty, od razu leci ban i później można wygrać takiego matchmakinga, bo jednak z cheaterem ciężko wygrać, a taki live report byłby naprawdę fajnym i ciekawym aspektem. I w sumie to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Wypowiedzcie się na temat cheaterów, napiszcie, co Wy sądzicie o tym właśnie live reporcie, albo co Wy chcielibyście wprowadzić do CS-a właśnie przeciwko cheaterom. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Zostawcie po sobie łapkę w górę, zostawcie po sobie komentarz i właściwie swoją opinię, tak jak mówiłem wcześniej, na temat tych cheaterów i co można wprowadzić ciekawego przeciwko tym cheaterom, oprócz tego na przykład live reporta, o którym ja mówiłem. No i do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.